Only the worthy will survive.
Teraz yy, no utrzymuje się przy życiu Riz, jest frag dla niego, ale to, to jest runda Paza. To jest runda Paza, trzy fragi przy odbiciu naprawdę.
Do not.
Do konekta w czwórkę, jest frag Engina, ale tu jeszcze jest Paz, który po prostu zamiótł i wyczyścił ten konekt.
To jest jego runda tak naprawdę, tutaj mógł zaskoczyć. Zobaczcie, jeszcze tutaj Wiktor dwa fra... Uuuu!
Jezus Maria, co tu się stało?
Co tutaj się porobiło?
Zapraszamy bardzo serdecznie. Finał Blaster, Ine, BlasterX INETKOX League. Finał w tym momencie zaczynamy. Kinguin kontra Space Soldiers. Myliło mnie troszeczkę to, że jak zwykle jest problem z tą tabelą na górze. Kinguin oczywiście po stronie Tero, po stronie antyterrorystów Space Soldiers. Oj, ładnie teraz Xantares, no już tutaj daj Xantares i po rundzie.
Są cztery M ki, są granaty, ale pierwszy ten
Tak, ale też już nieraz też próbował sobie skracać B S B. No teraz ładnie Furlan. Prosty przykład w poprzedniej rundzie, gdzie tak naprawdę no dobrze tam szła obrona B S A zawodników prędzkiego zespołu, ale jednak no nasi... No i teraz wchodzimy na B S A, wchodzimy na B S A, to jest pas dobrze ustawiony, odpowiada Ralen, jest jeden
turnieju mieć właśnie tak silne polskie ekipy. Chciałbym, chciałbym jeszcze dożyć takich pięknych.
<laughs> Dokładnie tak jest, tymczasem tutaj mamy y, dwóch na jednego. Ładna głowa teraz Paza. O, tutaj dwójka zawodników antyterrorystów z U M P, także będą mieli na pewno trudne zadanie. Ładnie, teraz tutaj nie żyje już Xantares, ten flash niezbyt dobry, jest Maus z fragiem, no i ta runda może być... Aj, udało się! Mało brakowało. Tam Ralen pyrka, no skarć go teraz Xantares, usłyszał tu jeszcze Xantares, że ma robione plecy od Furlana. Nie dzieje, może wracać, Maus w odpowiednim momencie, Xantares, jest jednak frag dla niego, Xantares, o Jezus Maria, co tu się dzieje, Maus musi podnieść, zmienić na... Jest Maus, całe szczęście, ależ Maus też dzisiaj gra. O, zamknięci teraz, zamknięci teraz e, terroryści tutaj przy tym niebieskim, no posypały się.
A szkoda. Celowany. No i postrzelił tam Micha, znów mamy to wyjście środkiem, tym razem D S P poprawia. Czy będzie jeszcze jakiś kolejny frag do snajpera? Space Soldiers jest!
Uj, Despe.
Ależ naprawdę runda D S P, runda D S P!
Pięknie Despe teraz w tej rundzie, no nie...
Pomagał od długiej. Poleciały flesze, wychyla pas, już z pierwszym fragiem pas, z kolejnym. Hat-trick Paza.
I Ralen, no i mamy rundę na pewno dla zawodników naszej drużyny, chociaż nie wiem, czy to było potrzebne, aż tak bardzo agresywnie tutaj zagrać, chcieli dojechać. Furlan w sytuacji jeden na jeden, Furlan czy Xantares, Furlan czy Xantares, ja mam nadzieję, że to będzie Furlan, ależ jak można przegrać taką rundę, mam nadzieję, że tak się nie stanie. Furlan tutaj pykaj, no i przegraliśmy.
Oj, Xantares! Xantares! No, tylko on mógł zrobić coś takiego. Tylko on mógł coś takiego zrobić. Nie zobaczy naszego zawodnika, zobaczył.
Jak ten już wskakuje na bombsite, daje info Xantaresowi. Ten czym prędzej rotuje.
Ale ma tutaj szansę Maus, no ma przecież kałacha, no właśnie.
Zobaczmy. Maus, świetnie. Dobrze Maus, na łoku, dobrze się schował, czeka na rywala, podchodzi Xantares tam, gdzie właśnie Maus na niego czeka.
Dobrze ustawiony, pięknie ustawiony.
Maus to zrobił!
Eski po smoku, Maus zaskoczył ładnie, Maus, jest szansa na fraga, ucieka, trzydzieści sześć H P Makewa, Maus, jest kolejny frag od niego, Maus, Maus, kolejny frag od Mausa, to już są trzy w tej rundzie, ależ tu się to wszystko potoczyło, Szpero, Maus, cztery fragi, ależ to rozegrali, ależ teraz Maus pomóc w momencie, kiedy będą tu wchodzić terroryści. No i tak się dzieje, jeden już z nich przerotował, teraz Szpero z pierwszym fragiem, Szpero ma szansę, uuu, jednym strzałem dwóch, Szpero, Szpero razy trzy w tej rundzie, ależ mu się udał ten strzał.